Siemaneczko kochani. Tak jak w tytule dzisiaj, teraz, ostatni tydzień, myślę, poświęcony tylko na ogródek, tam na sianie i sadzenie. Miało to być w zeszłym tygodniu, no ale wiadomo, nie zawsze idzie jak się chce, także tak to. Teraz myślę, że się uda i to zakończę już cały ten ogródeczek, to sianie, sadzenie i inne pierdółki tam na tyle, żeby już Niuncia mogła sobie to resztę tam ciągnąć sama, a ja żebym się już zajął tymi bardziej poważniejszymi rzeczami, dokończyć ten garaż i zacząć z domkiem lecieć. Więc tutaj w tym filmiku zobaczymy, tam jeszcze pokażę, będę dosiewał i marchewkę, i pietruszkę, i muszę ogórka dosadzić, bo coś wzeszło, coś nie. Tam katalpę, tak zwane drzewo tlenowe, też muszę wziąć większe doniczki powsadzać, obrobić tam, oplewić troszkę miskanta olbrzymiego. No i takie różne pomidory, no jest tego, mam tego troszkę. I muszę to jakoś tak się zorganizować, żeby to zrobić teraz. Bo już znowu zapowiadają, że będzie deszcz, deszcz, deszcz. Mówię, dobrze, że deszcze są, no ale jak jeszcze nie obrobiłem się z ogródkiem, no to troszkę nie. Dobra, lecimy kochani, lecimy z tym i przełączam się na tryb turbo. A, bo muszę grządkę jeszcze zrobić na co? Nie warzywa, nie owoce. Co jeszcze jest? Przyprawy. No to co jest? Co jest? Panie, myśl pan, rusz pan główką. No. To na przykład rozmaryn, na przykład majeranek, na przykład bazylia. No czym to jest? Ojejku, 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 to są zioła. Właśnie, zioła jeszcze muszę też zrobić grządkę na zioła. Dobra, pędzę, lecę. Na razie, pozdrawiam, miłego oglądanka. Hejka. Hello, hello. Idziemy jeszcze dosadzić pomidory i ogórki. Tutaj już posadziłem, proszę, pomidorki. Cyk, cyk, cyk. Tutaj mamy tak Te koktajlowe czerwone. Tam mamy czarnego, a tu mamy fioletowego. Tutaj będzie bawole serce i gigant. Także tak to tutaj wygląda u mnie. O. Sadzę je w rozstępie tutaj metra. I tutaj mamy 25 cm od brzegu. Biorę zawsze sobie, kopię głęboki dołeczek. Później go, jak zwykle, zalewamy wodą. Mocno dużo wody, o, pełno wody. Tak, dosypuję troszkę ziemi, żeby nie był już wtedy taki głęboki, żeby się cały tam nie zakopał aż po czubek, tylko tutaj. I będę obrywał te listki tutaj. Te wszystkie dolne będę obrywał i będę go sadził tu aż dotąd, tak głęboko, żeby te korzenie tam głęboko się zakorzenił. I teraz go napoiłem, po prostu no, ta woda, te korzenie dostaną od razu wody i lepiej się będzie szybciej przyjmował. A później będę podlewał nie bezpośrednio pod korzeń, tylko będę podlewał dalej w odstępie, żeby ten korzeń szukał wody, żeby szedł i szukał wody i się rozrastał i żeby ten pomidor miał po prostu mocny, duży korzeń, stabilny, żeby go tam żadne zefirki, wichurki i inne pierdółki nie wymiotły mi stąd, nie? No. No to tak to, kochani, robię i tak samo z ogóreczkami. Do ogóreczków zaraz tam przejdziemy. No i co? No i tak to wyłączam się, bo jedną ręką to se mogę, wiecie co. Więc wyłączam się i idę do robotki. Hejo. A, to jeszcze raz ja. No i zapomniałem jeszcze przecież później to wszystko, jak już tak zrobimy, to jeszcze co? To nie wiem, czy tutaj będzie widać. Gdzie one są te wilki? Nie takie w lesie, ale takie, co tutaj będą wyrastać. O, tutaj będzie taki wilczek wyrastał. To jego bierzemy i stąd Usuwamy, żeby nam nie rósł drugi główny pomidorek. I tutaj o, proszę tego, tak samo. I wtedy mamy jeden główny badyl, tutaj będzie nam ciągnął się do góry i będziemy sobie go tak tegować i do góry ukształtujemy po nitce, po sznurku, o, tutaj na tej konstrukcji, po sznurku pójdzie do góry i będzie ładnie, ładnie się rozrastał i te owoce będą większe. Jak jeśli byśmy te wilki pozostawiali, to te owoce będą mniejsze, bo wiadomo, będzie tego więcej i roślina nie będzie tak mogła całych tych zasobów wziąć we wszystkie owoce i po prostu słabsze i mniejsze. Także tak to, kochani. Dobra, pędzę teraz do ogórków. Tak wyglądają u mnie te pomidorki już po wsadzeniu, po obrywaniu liści dolnych i wilków. I teraz po prostu doglądać, pilnować i tyle. Hejo, hejo, hejo. No i teraz pędzimy do ogórasów. Dosadzimy ogórka. Tutaj puścimy go po tej siatce, co zrobiłem. Tu do góry sobie poleci ładnie. A później jak się będzie przechodziło, to tutaj jak będą wisiały ogóreczki, to się pyk, ładnie zerwie i będzie picobello. Tak sobie wymyśliłem. No i a tam fasolka szparagowa. Fasolka rusza, ale tak jak ostatnio wam mówiłem, że coś mi tutaj wpadło do ogródka. I albo to był zając, albo coś w tym typie, no nie wiem, coś co lubi akurat warzywka, listeczki, bo poopieprzało mi to. No i tutaj tę fasolkę też, ale puszcza nowe listki, będzie coś z tego. A tam w ogóle nie, ten ogórek nie wystartował. Dwa wzeszły, tu i tu, a tutaj powinny wzejść kolejne dwa, ale nie wzeszły, więc je będę tutaj sadził. No i też dołeczek wykopiemy tak samo jak z pomidorem, tylko tutaj będę sadził do tego momentu i dodatkowo jeszcze już sobie tam delikatnie pod kątem go posadzę, żeby już się zaczął giąć i ładnie legnął na siatce. I o tutaj tak samo położy się na siatce i żeby już tam sobie leciał.
No i tak to. No i znowu i tak to. Boże mój, co za gość. No to lecimy. O, tutaj są brokułki. To będzie osobny filmik. <laughs> Na razie, pozdrawiam.